Dlaczego ludzie tracą na giełdzie i Forex? Poznaj mechanizm, który za tym stoi. Pierwszym krokiem do poprawy, do unikania błędów jest świadomość. Musisz być przed sobą szczery i nie okłamywać się. Jeżeli cokolwiek robisz i nie przynosi to pożądanych rezultatów, to z reguły jest tak, że nie jest to wina czynników zewnętrznych, ale w dużej mierze nas samych. Wydaje się to oczywiste, ale jednak wciąż dużo łatwiej jest nam znaleźć przyczyny problemów u innych, a jeżeli chodzi o nasze, to nie jest już to takie proste, oczywiste i logiczne. Wystarczy wejść na wagę i spojrzeć, czy przypadkiem nie wskazuje za dużo, albo czy ta kłótnia, którą mieliśmy ostatnio z partnerem, to była z jego przyczyny, czy może daliśmy jakiś powód ku temu. Czy nie pijemy za dużo alkoholu, a może palimy papierosów? Czy nasze dziecko nie spędza za dużo czasu z komórką w rękach, ponieważ jest nam wtedy po prostu łatwiej i chcemy odpocząć? I tak samo na giełdzie. Czy te wyniki, które do tej pory osiągnąłeś, osiągnęłaś, bądź zamierzasz osiągnąć, czy to zależy od zmieniającego się rynku, czy może od decyzji, które podejmujesz w danym momencie?
Nazywam się Miłosz Mielnik, jestem inwestorem indywidualnym osiągającym sukcesy na rynku i prowadzę serwis raportyforex.pl, w którym dzielę się swoją wiedzą. Wyznaję zasadę: pokaż mi wyniki za minimum 3 miesiące, a powiem Ci, jakim inwestorem jesteś. Dlatego też opublikowałem materiał wideo, w którym pokazałem, że zarobiłem ponad 1 000 000 złotych w 3 miesiące. W innym przypadku z wpłaconych 10 tysięcy złotych zarobiłem 100 tysięcy złotych, a w jeszcze innym przypadku wpłacone 1000 złotych zamieniłem na 37 tysięcy złotych. Osoby, które ze mną współpracują, również osiągają dobre rezultaty i przykładem jest m.in. Wojtek, który współpracując ze mną właśnie odrobił stratę prawie 200 tysięcy złotych, którą wygenerował, inwestując samodzielnie bez wiedzy i doświadczenia. Jego historię możesz znaleźć na moim kanale w serwisie YouTube, ponieważ tam jest opublikowany wywiad z nim.
Jak wygląda standardowa droga inwestora rynków kapitałowych? W pierwszym kroku musi być coś, co powoduje, że chcemy się tym zająć. Z reguły jest to chęć zarobku, chęć zmiany stylu życia, pomnażanie oszczędności. Decydujemy się na grę z podstawową wiedzą. Czytamy portale i prasę branżową. Już grając, uczymy się obsługi platformy oraz specyfikacji instrumentów. Podświadomie szukamy kogoś, kto nam ułatwi lub nawet za nas podejmie decyzję. W ten sposób przechodzimy do kroku drugiego. Taka gra powoduje, że albo mamy tak zwane szczęście początkującego i zarabiamy dużo, albo jak to ładnie nazwał mój kolega, płacimy wpisowe. Duże zyski lub duże straty w krótkim czasie generują u nas silne emocje. Po zyskach czujemy euforię, wyobrażamy sobie, co zaraz kupimy, jak zmieni się nasz styl życia. Po stratach włączają się na mechanizmy obronne, chcemy chronić nasze ego i wyznaczamy mało prawdopodobne cele. Płynnie przechodzimy do kroku trzeciego. Euforia po zyskach powoduje, że chcemy powtórzyć wynik, ale już na zwiększonym kapitale. Widzimy w wyobraźni setki tysięcy czy miliony zysku. Natomiast po stratach rzędu 50% chcemy to odrobić. Tutaj należy podkreślić fakt, iż aby odrobić 50% stratę, należy dwukrotnie zwiększyć pozostałą część kapitału.
Żeby odrobić stratę 50%, zysk musi wynieść 100%. Zaczynamy balansować na cienkiej linii, zwiększając ryzyko. Zwiększamy pojedynczą transakcję, tak zwaną liczbę lota, albo zwiększamy liczbę otwartych transakcji, dopłacamy do kapitału, przesuwamy stop lossa i tak dalej, i tak dalej. To są te nierozsądne decyzje. Niestety, prędzej czy później kończy się to dużą stratą, wyzerowaniem rachunku lub znaczne jego uszczuplenie powyżej 80%, a to w konsekwencji powoduje negatywne emocje. Przestajemy wierzyć w siebie, obwiniamy się, czujemy strach. No i w tym momencie musimy zwolnić, zatrzymać się i zadać sobie pytanie, co dalej? Co z tym fantem zrobić? Czy inwestować dalej, czy może rzucić to w cholerę? No i zarówno jedna, jak i druga decyzja może być dobra, jak i zła. Kiedy rzucenie tego w cholerę jest dobrą decyzją? Wtedy, gdy podejmujemy to świadomie, stwierdzamy, że to nie jest dla mnie, nie każdy musi być programistą, nie każdy musi być mechanikiem i nie każdy musi być spekulantem czy inwestorem. A kiedy decyzja z rzuceniem inwestowania jest zła? Wtedy, gdy chcemy coś zmienić w życiu, ale boimy się porażek. Nie umiemy radzić sobie z tymi porażkami. Kiedy kolejna próba to jest decyzja zła, kiedy jeżeli stwierdzamy, że chcemy dalej inwestować, to jednak będzie to zła decyzja. No w momencie, gdy cały czas będziemy krążyć w tej pętli, którą przed chwileczką pokazałem. Czyli będziesz robił cały czas to samo, oczekując innych rezultatów. Kiedy kolejna próba to jest dobra decyzja? Wtedy, gdy uświadomimy sobie, że coś robimy źle, przestaniemy się okłamywać i poszukamy problemów, które musimy rozwiązać. I w następnym wideo przedstawię Ci, w którym kroku jest największy problem i jak go unikać. Co zrobić, żeby przerwać tą spiralę, po to, żeby wejść na drogę zyskownego inwestora.